Ogólnie paliwo jest bardzo <laughs> tanie, bo kosztuje tylko 30 pesos za litr, czyli około 60 groszy, więc można powiedzieć, że jest za darmo. Słuchajcie, <laughs> jesteśmy uratowani. To jest chyba już czwarta albo piąta stacja, na którą zajeżdżam i szukam benzyny, bo jest ogromny problem. Czyli no, trzeba mieć na uwadze, że jak się tutaj wypożycza samochód, no to z benzyną będzie problem. Na autostradzie się akurat udało złapać na stację, ale jest troszkę kolejka, więc czekamy, bo no, wolimy nie ryzykować i nie jechać dalej, bo możliwe, że nie będzie w ogóle albo będzie jeszcze większa kolejka. No, także no jest problem z tą benzyną na Kubie nadal. No i trzeba sobie myśleć po prostu zawczasu, żeby nie czekać do samego końca, bo może zdarzyć tak, że po prostu jak sobie gdzieś zaplanujemy na jakiejś stacji zatankować, to tam po prostu może w ogóle tego paliwa nie być. Okej, jak widzicie, to jedziemy samochodem, ale na Kubie to nie jest wcale takie oczywiste, bo żeby jechać, to trzeba zatankować, a z tankowaniem są potężne problemy. My żeśmy byli już chyba, nie wiem, na 8 stacjach, jak nie więcej, ale udało nam się przed chwilą zatankować. Tutaj się tankuje tylko po 10 litrów, więcej nie można i dlatego trzeba sobie zawczasu myśleć, żeby w ogóle podjechać na stację i zatankować, bo też niektóre stacje są w ogóle zamknięte, także z tym tankowaniem są cały czas duże problemy. Ogólnie paliwo jest bardzo <laughs> tanie, bo kosztuje tylko 30 pesos za litr, czyli około 60 groszy, więc można powiedzieć, że jest za darmo w porównaniu do naszych cen, jakie mamy w Polsce czy w Europie. No ale dostać to paliwo to jest wyczyn, więc naprawdę trzeba się tutaj nagimnastykować, żeby to paliwo dostać. I teraz tak, jedziemy autostradą. Ogólnie autostrady, jak widzicie, są bardzo szerokie, są trzypasmowe, tylko zazwyczaj jest tak, że jeden pas jest w miarę zdatny do jazdy. Tutaj dlatego proszę mi nie mówić, że jeżdżę lewym pasem, że jestem królem lewego pasa, bo po prostu Często ten lewy pas jest jedynie najbardziej zdatny, czy środkowy, bo prawy jest zupełnie pełen kolejn i się na nim kompletnie nie da jeździć. I o ile te autostrady są jeszcze w miarę okej, trzeba czasem uważać na dziury, bo potrafi być naprawdę konkretna. Jak się w taką wjedzie z prędkością 100 na godzinę, to może urwać koło. Ale drogi lokalne to jest tragedia. Dzisiaj wkopaliśmy się w taką drogę lokalną, że no nie dało rady już dalej jechać. No to już nie było tam w ogóle asfaltu, były kamienie, były potężne kolejny, błoto, przez jakąś puszczę, dżunglę, więc po prostu musieliśmy zawrócić, chyba żeśmy stracili z 2 godziny albo 3 i jeszcze do tego żeśmy nadrobili ze 100 kilometrów. Okej. Teraz co ja jeszcze miałem powiedzieć? Aha, właśnie. No i słuchajcie, przed chwilą właśnie tankowaliśmy 10 litrów. Właściwie to wam powiem, jak wyglądały nasze dwa tankowania. Pierwsze tankowanie wyglądało w ten sposób, że byli jacyś umundurowani, byli jacyś żołnierze umundurowani na stacji i oni jakby kontrolowali cały ruch na stacji benzynowej. No i na szczęście się udało, że nie było jakiejś strasznie dużej kolejki. Ustawił nas w kolejce, podjeżdżamy, no i się pyta, czy mamy jakieś kartki na paliwo. Oczywiście nie mamy żadnych kartek, no bo skąd? No i się okazało, że nie jesteśmy w stanie tak sobie po prostu zapłacić i kupić za to paliwo. Ale był jakiś inny gościu, który kupował paliwo i on na swoją kartę mógł kupić też dla nas, więc on jakby kupił na swoją kartę dla siebie i dla nas, a ja mu później w gotówce zwróciłem. To było pierwsze tankowanie. Teraz drugie tankowanie przed chwilą. To jest w ogóle cyrk na kółkach. To jest cofnięcie się po prostu do PRL-u w Polsce. Tak jak mówię, tutaj trzeba mieć te karteczki takie. Przychodzę do okienka, mówię, że nie mam tych karteczek, no to ona, babeczka mi mówi, dobra, to tam możesz się ustawić i przyjdziesz tutaj kupić karteczki. Kupiłem 4 karteczki, każda karteczka to jest za 75 pesos, czyli łącznie na 300 pesos, czyli na 10 litrów, bo tak jak mówiłem, litr kosztuje 30 pesos. Kupuję te karteczki, no i ona mi mówi, że teraz z tymi karteczkami mam iść do drugiego okienka. No to dobra, idę do drugiego okienka, wszystko na stacji. Idę na stację, daję gościowi te karteczki, myślałem, że tylko przeliczy, zobaczy i mi uruchomi pompę. Ale on nie, bierze karteczki, odwraca, z drugiej strony jest zdrapka, no i on tą zdrapkę zdrapuje z każdej karteczki. I później pod tą zdrapką były QR kody. Miał specjalny czytnik do QR kodów. No i każdą zdrapkę sczytuje, pyk, pyk, pyk. I dopiero potem stukał w terminalu, żeby uruchomić instrybutor i dopiero mogłem pójść zatankować. Co więcej, nie mogłem kupić tych kartek więcej, czyli nie mogłem kupić na przykład na 20 litrów, na 30. Babeczka mi powiedziała, że tylko po kawałku mogą sprzedawać, żebym jechał na następną stację 50 km dalej. No i wtedy sobie zatankuję Kolejne 10 litrów. Pytam, czy <laughs> właśnie, no i się pytam, czy można więcej tych karteczek ich kupić, żeby zatankować za jednym zamachem, nie wiem, 20 litrów albo 30. On mówi, że nie, że pequeño, że mało tego paliwa mają i żeby jechać na następną stację z 50 km, że tam też powinno być i tam sobie mogę kolejne kartki kupić i dotankować. Także no tragedia jest ciekawie, trzeba naprawdę z tym kombinować jak koń pod górkę, no ale przygoda. Dobra.
Późnym wieczorem dojechaliśmy do miejscowości Playa Larga, gdzie rozpakowaliśmy się, wypiliśmy szybkie mojito na dobry sen w beach barze. No i poszliśmy spać, żeby rano wstać i ruszyć dalej w drogę.
Buenos dias, moi drodzy. Jesteśmy w Casa Particulares, która znajduje się nad samym Morzem Karaibskim, a konkretnie nad Zatoką Świń. Zobaczcie, tutaj mamy wynajęty pokoik i tutaj taki ogródeczek, tarasik z leżaczkami, z hamakami, na których można się relaksować, chillować, a zaraz za tym 5 metrów dosłownie i mamy własną plażę. Turystów, jak widać, brak. Sezon chyba jeszcze w pełni nie ruszył, bo jesteśmy w Playa Larga i to w teorii jest dość też popularne miejsce turystyczne. W okolicy jest półwysep Zapata, między innymi można tutaj odwiedzić farmę krokodyli, zjeść mięso krokodyla. No ale jak widać na razie jest tutaj pusto. A propos Zatoki Świń, to jest tutaj też taka historia związana z Kubą, mianowicie chyba w 1961 roku Amerykanie wraz z częścią Kubańczyków, emigrantami kubańskimi tak naprawdę, próbowali tutaj zrobić właśnie inwazję na tej zatoce, wkraczając na Kubę i próbując obalić rząd Fidela Castro. No, nie udało im się, w związku z tym nadal tutaj rząd sprawował Castro, nadal Kuba funkcjonowała w tej zamkniętej gospodarce i tak naprawdę dzieje się to aż do dzisiaj. Na Bahamach na plażach są świnie, a na Kubie są pieski.
Właśnie jedziemy piękną, dużą promenadą z palmami. To jest tak zwany Malecon. Prowadzi nas ona prosto do centrum Cienfuegos, bardzo ładnego miasta położonego nad zatoką o tej samej nazwie, czyli Cienfuegos. Swoją drogą Cienfuegos to oznacza po hiszpańsku 100 ogni. Jest to miasto położone tak naprawdę na trasie do Trynidadu, więc jeśli wybieralibyście się tam, to warto zjechać do Cienfuegos, ponieważ jest to naprawdę bardzo ładne miasto z piękną architekturą, ale nieco inną niż w pozostałych kubańskich miejscowościach, ponieważ jest to miasto założone przez Francuzów. W związku z tym tutaj ten styl będzie nieco inny. Najwięcej zabytków znajdziemy w samym centrum, w parku Jose Martiego. Będzie to na przykład łuk triumfalny, będzie to budynek władz lokalnych, czy na przykład Dom Kultury z charakterystyczną wieżą widokową, albo katedra Niepokalanego Poczęcia. Sami możecie zobaczyć, że naprawdę te budynki są bardzo, bardzo ładne i mogą się podobać. Warto również odwiedzić główną aleję miasta, Paseo El Prado, wzdłuż której rozciągają się kolorowe, neoklasyczne budynki w stylu francuskim z kolumnadami wzdłuż tej drogi, pod którymi idą chodniki, więc naprawdę bardzo, bardzo malownicze miasto. Dalej w kierunku Trynidadu jechaliśmy drogą numer 12, mało ruchliwą, ale bardzo malowniczą, która wiodła przez górzyste tereny Parku Narodowego Topes de Collantes. Charakteryzuje się on dziką i bujną roślinnością. Mijaliśmy także wiele rzek, które spływały właśnie z tych gór prosto do Morza Karaibskiego. Znajdziemy tutaj także wiele wodospadów z naturalnymi basenami, w których można się kąpać, w tym najsłynniejszy chyba na całej Kubie wodospad El Nicho. Tutaj chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że na prowincji, na wioskach jest znacznie mniej samochodów niż w miastach i ludzie głównie jeżdżą konno albo właśnie takimi zaprzęgami.
Zrobiliśmy sobie jeszcze przerwę na siku przy drodze. Poszedłem w zarośla. Człowiek na spokojnie załatwia swoją <laughs> potrzebę i nagle widzi to. Dziesiątki krabów wielkich na 20 centymetrów. Patrzą się na ciebie złowrogo, śledzą każdy twój ruch. No nie wyglądają zbyt przyjaźnie, zwłaszcza w tych kolorach czerwono, czarno, żółtych. I jak się okazało, to właśnie na południowym wybrzeżu Kuby żyje tysiące krabów, które migrują z lasów do morza, żeby złożyć tam jaja.
Najbardziej popularnym i uważanym za najładniejszy wodospad na Kubie to jest El Nicho pomiędzy Cienfuegos a Trynidadem. Ja tam niestety nie pojechałem ze względu na brak czasu i też podobno złą drogę dojazdową, ale obok Trynidadu, właściwie w sąsiedztwie dosłownie kilka kilometrów, jest inny wodospad, El Cubano się nazywa. I słuchajcie, moim zdaniem jest naprawdę warty odwiedzenia. Wjazd kosztuje tutaj 10 dolarów, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda i co najlepsze, tutaj można pływać pod samym wodospadem. Zwróćcie uwagę, że bardzo jest mało ludzi, teraz właściwie nie ma nikogo, więc jest, można powiedzieć, no, klimatycznie mega. I tak naprawdę piękne miejsce, piękna sceneria. 10 dolarów zapłacone, wydane, ale nie żałuję, bo naprawdę miejsce warte odwiedzenia.
W bezpośrednim sąsiedztwie Trynidadu jest również piękna, a chyba w sumie najpiękniejsza plaża na południowym wybrzeżu Kuby, czyli Playa Ancon. Ja co prawda nie nagrałem żadnych urywków z tej plaży, ale w nagrodę trafiło się kilka super klasyków, także jest czym nacieszyć oko.